Rola dyrektora finansowego C F O niewątpliwie bardzo się zmienia. Można powiedzieć, że ewoluuje, choć w wielu przypadkach to jest dość szybka ewolucja. E, przede wszystkim dlatego, że bardzo zmieniają się oczekiwania wobec dyrektorów finansowych, w ogóle wobec finansistów. E, jeśli przypomnimy sobie początki lat dziewięćdziesiątych, e, to tak naprawdę były to podstawowe funkcje związane z rejestracją zdarzeń księgowych, biznesowych, e, ze sprawozdawczością, z podatkami. E, w tej chwili od wielu lat wydaje się, że to jest, ewoluuje w kierunku coraz większego współzarządzania firmą. E, przede wszystkim jest to aktywne wsparcie w budowie rozwoju firmy. Niewątpliwie, e, dzisiaj wydaje się, że ta rola, e, osoby zarządzającej kompleksowo finansami, e, co-, staje się coraz bardziej strategiczną, e, rolą w firmie. E, I z jednej strony te podstawowe, tradycyjne funkcje związane właśnie ze sprawozdawczością, z księgowością, e, dają nam, osobom zarządzającym firmami, pewien komfort, że, e, wszystko, co powinno być, jest prawidłowo, e, zarejestrowane, raportowane i, i podatki są zapłacone na czas i również pensje dla pracowników. E, a z drugiej strony myślę, że również my jako prezesi, e, coraz więcej oczekujemy od tego, żeby finansiści byli dla nas wsparciem, e, w dyskusji o biznesie, w dyskusji o rozwoju, e, i w tym, żeby razem z nami budowali firmę.
Dyrektor finansowy przede wszystkim powinien być sprawnym liderem i powinien mieć kompetencje prowadzenia i współpracy z zespołem oraz z partnerami biznesowymi, ponieważ dzisiaj to na tym głównie koncentruje się rola dyrektora finansowego. To on powinien dostarczać pomysłów z jednej strony, ale z drugiej strony wiedzieć, jak zbudować wokół siebie grupę ludzi, którzy pomogą mu te pomysły zrealizować. Podstawowym wyzwaniem, który, które stoi przede mną dzisiaj, to jest doprowadzenie do sprawnej i szybkiej integracji przejętego podmiotu, podmiotu A C P Farmy, który był czwartym dystrybutorem farmaceutyków w Polsce. Natomiast docelowo e, oczywiście myślimy o tym, w jaki sposób z roku na rok dostarczać interesariuszom, akcjonariuszom coraz lepszych wyników finansowych e, i rozwijać, e, rozwijać naszą działalność.
Gdybyśmy znali stan klęski, może byśmy się nie podjęli tego, ale było dwadzieścia sześć milionów strat i przede wszystkim trzeba było się ułożyć z wierzycielami i z bankami. I to nam się udało w roku dwa tysiące dziewiątym. Był to najtrudniejszy rok, a potem szliśmy już do przodu. Czekają nas teraz lata tłuste, czyli lata rozwojowe i zadaniem dyrektora finansowego będzie jakby zapalanie żółtego światła w pewnym momencie, gdy firma będzie chciała się za-, rozwijać za mocno, nie patrząc na ogólny rozwój przedsiębiorstwa, że trzeba czasem, jak to w wojsku, podciągać tyły, żeby osiągać sukces.